Sponsorem programu jest agencja reklamowa UMA, promotor cyklu górskich samochodowych Mistrzostw Polski.
Niedzielna 12. runda górskich samochodowych Mistrzostw Polski rozpoczęła się porannymi podjazdami treningowymi, znów odbywającymi się w bardzo trudnych warunkach atmosferycznych. Wprawdzie deszcz nie był już tak dotkliwy jak w sobotę, ale górną część trasy spowijała mgła. Panowała też bardzo niska temperatura. Już w pierwszym podjeździe treningowym widać było, że podczas dnia dużo się będzie działo. Robert Sługocki najechał na ogranicznik cięcia i przestawił zawieszenie, prawie urywając lewe przednie koło. Waldemar Kluza, w którego aucie usunięto awarię z dnia poprzedniego, dojechał zaledwie do połowy trasy, gdzie zlokalizowano park serwisowy i wolno potoczył się w kierunku swoich mechaników. Drugi trening to kolejna kolizja tego weekendu. Tym razem poza drogą znalazł się jeżdżący Fiatem 126P Piotr Jurkowski, nieznacznie uszkadzając przód auta. Na lawecie do serwisu wrócił także wyremontowany po sobotnich zniszczeniach Lancer Michała Ratajczyka. Popuścił nadwyrężony dzień wcześniej sworzeń w przednim zawieszeniu i lewe przednie koło omal nie odpadło na jednym z zakrętów. Na szczęście tym razem obyło się bez wypadku mistrza Polski 2018. Pierwszy niedzielny podjazd wyścigowy odbywał się bez większych sensacji. W swoich grupach najszybsi byli Jacek Madziara w APL, Janusz Grzyb w E0, Konrad Biela w N. Dopóki na starcie nie pojawiły się najmocniejsze auta z kategorii Supercars. Kluza niestety powtórzył manewr z treningu, zjeżdżając z trasy prosto do serwisu. W Skodzie rozsypała się skrzynia biegów. Dynamicznie jadący Andrzej Szepieniec zaliczył kontakt z betonową barierą, w wyniku której jego Lancer został zawieziony na lawecie z uszkodzonym zawieszeniem. Na trasie zatrzymano jadącego już Szymona Łukaszczyka, który wrócił na start i po posprzątaniu trasy powtórzył swój podjazd. Po wyświetleniu wyników okazało się, że pojechał wolniej od znakomicie dysponowanego w ten weekend, ale dysponującego znacznie słabszą Skodą Fabią WRC Tomasza Myszkiera. Okazało się, że w Lancerze Łukaszczyka smarowanie straciła turbina i kierowca, żeby ukończyć zawody, musiał przełączyć elektronikę na program o połowę ograniczający moc auta. Trzeci czas należał do Dubaja. Mechanicy z AMS Stopka Race and Rally Service usunęli awarię Lancera Bergmonstera z dnia poprzedniego. W drugim podjeździe wyścigowym poza drobnymi kraksami wszystko przebiegało w miarę spokojnie. Na bardzo mokrej nawierzchni najlepiej poradził sobie Łukaszczyk, pokazując, że nie tylko moc samochodu ma w tych warunkach wpływ na osiągnięty rezultat.
Ryzykowna szybka jazda Michała Ratajczyka pozwoliła mu na osiągnięcie drugiego czasu w tym podjeździe. Jednak 0,3 sekundy przewagi nad trzecim w podjeździe Tomaszem Myszkierem nie pozwoliła na odrobienie strat z pierwszego wyścigu i dało w rezultacie drugie miejsce w grupie E1, w której obaj kierowcy rywalizują o tytuł mistrzowski sezonu 2019. Ostatecznie na podium klasyfikacji generalnej 12. rundy GSMP w Siennej stanęli zwycięzca Szymon Łukaszczyk,
Dzień dobry, witam wszystkich. Skończyliśmy bardzo trudną rundę Mistrzostw Polski w Siennej. Naprawdę dawno żaden weekend nie przysporzył nam tylu problemów jak technicznych i fizyczne zmęczenie jest po prostu maksymalne. Bardzo dziękuję serwisowi, który po prostu świetnie się spisał, Marcinowi Stopce i wszystkim chłopakom z firmy AMS. Również wielkie podziękowania dla Łukasza z Forturbo, który nam doradzał na odległość. No cóż, udało się wygrać, przypieczętować tytuł Mistrza Polski. Jestem bardzo szczęśliwy. Wiele osób na to bardzo ciężko pracowało i cieszę się, że tak się fajnie to rozstrzygnęło i tak wcześnie.
drugi Tomasz Myszkier,
Bardzo trudne warunki. Trasa przygotowana super, ale pogoda płatała takiego figla jak nigdy w tym roku. Myślę, że ostatnich paru lat nie pamiętam takich, żeby tak szybko mgła się podnosić, potem opadać. Deszcz padał, nie padał, u góry padało, na dole sucho. Bardzo trudne warunki. No niemniej jednak jestem bardzo zadowolony, bo w tych bardzo trudnych warunkach bardzo dobrze mi się jeździło. Wczoraj wygrałem grupę E1, byłem trzeci w klasyfikacji generalnej. Dzisiaj również wygrałem grupę E1, byłem drugi w klasyfikacji generalnej. Bardzo dziękuję mojej ekipie, super przygotowany samochód.
trzeci Dubaj.
Dzisiejszy dzień w naszym wykonaniu był, można powiedzieć, udany, chociaż borykaliśmy się z awariami. Udało się dojechać na trzecim miejscu. Dziękuję zespołowi, bo walczyli do samego końca, żeby ten wynik utrzymać. I jesteśmy na trzecim miejscu, dalej liczymy się w walce o drugie lub trzecie miejsce na koniec sezonu, więc dziękuję wszystkim.
W grupie N siódmą wygraną zaliczył Konrad Biela, w A wygrał Roman Baran. W rywalizację włączył się Karol Krupa, który zajął drugie miejsce, wyprzedzając Roberta Sługockiego. Podczas ostatnich zawodów w sezonie 2019 tylko wyjątkowy pech mógłby pozbawić Barana tytułu mistrza Polski w tej grupie. Zapraszamy do oglądania kolejnej relacji z finałowych rund górskich samochodowych Mistrzostw Polski, które odbędą się w ostatni weekend września w Korczynie koło Krosna. Wprawdzie w sporej ilości kategorii mistrzowskie tytuły są już rozstrzygnięte, ale rywalizacja o tytuł w grupach i klasach nadal trwa.
Sponsorem programu była agencja reklamowa UMA, promotor cyklu górskich samochodowych Mistrzostw Polski.